Rady Miejskiej są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk, zaś nagrania obrad będą udostępnione w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy oraz informuję Państwa o konieczności stosowania zasad wynikających z przepisów o ochronie danych osobowych. Bardzo proszę o potwierdzenie swojej obecności za pośrednictwem tableta. Dobra, dobra, dobra. Bardzo proszę jeszcze o potwierdzenie swojej obecności panią Beatę Mikę, pana Jana Jarosza i pana Zbigniewa Adamczyka. Pana Jana Jarosza widzę, że chyba nie ma wśród nas, więc te dwie osoby proszę o potwierdzenie swojej obecności. Szanowni Państwo, na podstawie listy obecności stwierdzam, iż mamy kworum. Witam bardzo serdecznie burmistrza Góry Kalwarii, pana Arkadiusza Strzyżewskiego. Witam radnych Rady Miejskiej Góry Kalwarii, witam zastępców burmistrza, panią Danutę Rechnia i pana Mateusza Baja. Witam serdecznie przybyłych gości. Pozwolą Państwo, że odczytam proponowany porządek dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie dziewiętnastej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej. Punkt trzeci. Projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej gminy Góra Kalwaria na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Punkt czwarty. Projekt uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Punkt piąty. Zamknięcie dziewiętnastej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej.
Czy są uwagi bądź propozycje zmian w przedstawionym porządku obrad? Nie widzę takowych. Szanowni Państwo, przystępujemy zatem do punktu trzeciego porządku obrad, do przyjęcia uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej gminy Góra Kalwaria na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego. I poproszę w tym momencie panią skarbnik o udzielenie radnym informacji. Przekazuję głos.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tryb nadzwyczajny, jak już Państwo wiecie, budżet żyje dość intensywnie. Otrzymaliśmy dotację z Funduszu Rozwoju Dróg Samorządowych na ulicę Szkolną w Baniosze i żeby móc wypełnić jak gdyby zapisy porozumienia, musimy dokonać zmian na tym przedsięwzięciu. A żeby to było możliwe, musimy dokonać zmian na innych przedsięwzięciach. To pierwszy, najważniejszy punkt. Drugi, mamy projekt Zielona Góra Kalwaria, na który też otrzymaliśmy zgodę na przedłużenie terminu realizacji i to też trzeba wprowadzić, żebyśmy się mogli wywiązać z nowego porozumienia. A w szczegółach w W P F-ie mamy osiem zmian, więc, więc dość dużo. Pierwsza zmiana to wydłużenie okresu realizacji do dwa tysiące dwudziestego roku, zmniejszenie limitu wydatków roku bieżącego do kwoty pięćset złotych oraz wprowadzenie limitu wydatków w roku dwa tysiące dwudziestym w kwocie trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy siedemdziesiąt dwa złote na przedsięwzięciu, które polegać będzie na realizacji projektu Zielona Góra Kalwaria w zakresie nasadzenia drzew przy ulicy Księdza Sajny w Górze Kalwarii. Uzasadnienie: zmiana harmonogramu realizacji przedsięwzięcia. Proszę Państwa, <clears throat> jak już pewnie Państwo słyszeliście od referatu realizującego to zadanie, nasadzenie drzew nie jest takie proste ze względu na to, że występują okresy ochronne i zwierząt, i okresy ochronne dla roślin. Więc no, w tym roku jak gdyby nie udało nam się wstrzelić z nasadzeniem w ten okres, kiedy byłoby to możliwe z tych dwóch powodów. Dostaliśmy zgodę na przesunięcie na rok przyszły tego przedsięwzięcia, stąd, stąd ta zmiana, żeby już to zrealizować zgodnie z tymi okresami ochronnymi. Punkt drugi. Wydłużenie okresu realizacji do dwa tysiące dwudziestego roku, zmniejszenie limitu wydatków roku bieżącego do kwoty trzy tysiące, wprowadzenie limitu wydatków w roku dwa tysiące dwudziestym w kwocie dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt cztery złote na przedsięwzięciu polegającym na realizacji projektu Zielona Góra Kalwaria w zakresie rewitalizacji terenu przy ZOPO, również zmiana harmonogramu realizacji przedsięwzięcia, również z, w porozumieniu z instytucją dofinansowywującą. No tutaj, jak Państwo wiecie, teren przy ZOPO jest objęty pierwszą strefą konserwatorską, a te uzgodnienia trwają niestety. <laughs> Kolejna zmiana to zwiększenie łącznych nakładów finansowych do kwoty trzy miliony trzysta dziewiętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia dziewięć złotych, zwiększenie limitu zobowiązań do kwoty trzy miliony dwieście trzydzieści trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć złotych, zmniejszenie limitu wydatków roku bieżącego do kwoty trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć złotych oraz zwiększenie limitu wydatków roku dwa tysiące dwudziestego do kwoty trzy miliony dwieście trzydzieści tysięcy i jedna złotówka na przedsięwzięciu polegającym na przebudowie ulicy Szkolnej w Baniosze, no również zmiana harmonogramu realizacji w związku z otrzymanym dofinansowaniem. Czwarta zmiana to wydłużenie okresu realizacji do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, rezygnacja z realizacji w roku dwa tysiące dwudziestym, zmniejszenie limitu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego do kwoty siedemdziesiąt tysięcy oraz wprowadzenie limitu wydatków w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w wysokości pięćset pięćdziesiąt tysięcy na przedsięwzięciu polegającym na przebudowie ulicy Wolskiej w Dobieszu. Również zmiana harmonogramu realizacji przedsięwzięcia, ponieważ tu będziemy się starać o dofinansowanie. A że nie możemy się starać o dofinansowanie wszystkich dróg naraz, tak, no to musimy je troszeczkę rozłożyć w czasie. Punkt piąty. Wydłużenie okresu realizacji do dwa tysiące dwudziestego roku, zwiększenie łącznych nakładów finansowych i limitu zobowiązań do kwoty sześćset trzydzieści cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt złotych, zwiększenie limitu wydatków roku bieżącego do kwoty osiemdziesiąt dwa tysiące sto osiemdziesiąt złotych, wprowadzenie limitu wydatków w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w wysokości dwa tysiące sto osiemdziesiąt złotych na przedsięwzięciu polegającym na budowie ścieżki rowerowej Góra Kalwaria Czersk. Jest to rozszerzenie zakresu rzeczowego przedsięwzięcia w związku z zabezpieczeniem dysponowania gruntem. Te kwoty, które wprowadzamy, czyli te dwa tysiące sto osiemdziesiąt złotych, są to kwoty, które będziemy płacić za to, że będziemy dysponować gruntem. Po wielu, wielu miesiącach rozmów udało nam się osiągnąć porozumienie z Wodami Polskimi w tym zakresie. Stąd też już mamy nadzieję, że dojdzie do realizacji tego przedsięwzięcia. Punkt szósty. Zmniejszenie łącznych nakładów finansowych do kwoty trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych, limitu zobowiązań do kwoty trzysta sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych oraz limitu wydatków roku dwa tysiące dwudziestego do kwoty sto sześćdziesiąt jeden tysięcy na przedsięwzięciu polegającym na budowie chodnika w ulicy Rybie w Górze Kalwarii. I są to e, mm, oszczędności poprzetargowe, tak? Czyli bez zagrożenia dla realizacji przedsięwzięcia. Zmiana siódma to zmniejszenie łącznych nakładów finansowych do kwoty milion dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset złotych, limitu zobowiązań do kwoty milion dwieście dziesięć tysięcy złotych oraz limitu wydatków roku dwa tysiące dwudziestego do kwoty jeden milion złotych na przedsięwzięciu polegającym na budowie ulicy Okrężnej w Krzakach Czaplinkowskich i jest to na podstawie uaktualnionego kosztorysu. Tutaj Państwu powiem, że jeszcze zostawiliśmy zapas ponad ten kosztorys, tak żeby jakby przetarg wyszedł nam drożej, to żeby i tak można było go rozstrzygnąć.
I punkt ósmy. Wydłużenie okresu realizacji do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, rezygnacja z realizacji w roku bieżącym z, y, oraz zmniejszenie limitu wydatków w roku dwa tysiące dwudziestym do kwoty sto tysięcy złotych, wprowadzenie limitu wydatków w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w kwocie sześćset dziewięć tysięcy trzysta złotych na przedsięwzięciu, które polegać będzie na budowie targowiska gminnego. Tutaj również zmiana harmonogramu realizacji przedsięwzięcia i jest to związane ze zmianą miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo uprzejmie. Szanowni Państwo, czy mają Państwo jakieś pytania do zaproponowanych zmian? Pani Aleksandra Fedyńczko-Mosa się pierwsza zgłosiła. Bardzo proszę.
Chciałabym zapytać, jaka jest wysokość tego dofinansowania, które zostało przyznane?
Proszę Pani Skarbnik.
Jest to kwota ponad milion osiemset złotych. Milion osiemset tysięcy, przepraszam.
Dziękuję bardzo. Pan Andrzej Posiewka, bardzo proszę.
Ja mam pytanie, bo y, nie wiem, czy ta informacja jest pewna, ale chciałbym usłyszeć właśnie u źródła. Czy y, dofinansowanie w kwocie milion sześćset tysięcy na ulicę Szkolną y, to i
Milion osiemset.
osiemset, tak, rozumiem, to, to jeszcze by ta inwestycja w tym roku powsta- zaczęła, zaczęta by była, czy nie? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, czy jeszcze są jakieś pytania do tego punktu? Nie widzę. No to oczywiście przekazuję głos. Tak, bardzo proszę.
Proszę Państwa, no właśnie dlatego spotykamy się w trybie nadzwyczajnym, ponieważ mamy porozumienie z Funduszem Rozwoju Dróg Samorządowych, że do końca grudnia musimy im przedstawić umowę, podpisaną umowę z wykonawcą, tak? Czyli musimy już szybko, czyli jeszcze w tym miesiącu ogłosić przetarg. No wiadomo, to, to procedury potrwają, tak, tak żeby w grudniu przedstawić funduszowi podpisaną umowę z wykonawcą. Także same prace w terenie nie rozpoczną się w tym roku, natomiast w tym roku musimy rozstrzygnąć przetarg. Stąd te zmiany w takim trybie w, i w W P F-ie, i w budżecie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Szanowni Państwo, ponieważ nie ma więcej pytań, nastąpi teraz odczytanie projektu uchwały. Uchwała Rady Miejskiej Góry Kalwarii z dnia dziesiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku zmieniająca uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Góra Kalwaria na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Na podstawie przywołanej podstawy prawnej uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer cztery łamane przez dwadzieścia sześć łamane przez dwa tysiące osiemnaście Rady Miejskiej Góry Kalwarii z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Góra Kalwaria na lata dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego szóstego wprowadza się zmiany wskazane poniżej. Punkt pierwszy. Załącznik numer jeden. Wieloletnia prognoza finansowa gminy otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Załącznik numer dwa. Wykaz przedsięwzięć wieloletnich otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Góra Kalwaria. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Szanowni Państwo, przystępujemy zatem do głosowania nad projektem uchwały. Rozpoczynamy głosowanie. Brakuje jeszcze głosu pani Czesławy Książek,
Ale wyszła.
ale pani Teresa Jędral jest, widzę. To jest. To bardzo proszę w takim razie, jak rozumiem, pani Czesława nie będzie już brała udziału w innych głosowaniach, to bardzo proszę w takim razie o wykreślenie, tak na takiej samej zasadach jak pana Jana Jarosza.
Ale nie można tak, bo nie, nieobecna wtedy.
Aha, i wróci zaraz, tak?
Nie wiadomo, ale wykreślić nie może pan.
Oczywiście, to przyjmujemy. Szanowni Państwo, w takim razie głosowanie zakończone. Stwierdzam, iż za przyjęciem uchwały opowiedziało się dziewiętnastu radnych, przeciw nie opowiedział się żaden z radnych, żaden z radnych nie wstrzymał się od głosu, jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. Wobec powyższego stwierdzam, iż uchwała została podjęta.
Szanowni Państwo, przystępujemy zatem do punktu czwartego porządku obrad, do przyjęcia uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Bardzo proszę Panią Skarbnik Gminy o poinformowanie radnych o zmianach w uchwale budżetowej. Przekazuję głos.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, no jak już wiecie z doświadczenia, część rzeczy się będzie pokrywać. Dochody. Dział zero dziesięć Rolnictwo i łowiectwo. Tu jest pozycja, która akurat nie wystąpiła w W P F-ie. Zwiększenie planu dochodów o kwotę dziesięć tysięcy złotych. Jest to dofinansowanie z województwa mazowieckiego w ramach Mazowieckiego Instrumentu Aktywizacji Działkowców z przeznaczeniem na remont budynku rodzinnych ogródków działkowych Malinka. Dział dziewięćset Gospodarka komunalna i ochrona środowiska. Tutaj zmniejszenie planu dochodów łącznie o kwotę dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące trzysta siedem złotych. Z tego sto sześćdziesiąt sześć tysięcy sto pięćdziesiąt jeden złotych. Jest to dotacja w ramach projektu Zielona Góra Kalwaria, nasadzenie drzew przy ulicy Księdza Sajny w Górze Kalwarii. Jest to zmiana w związku ze zmianą harmonogramu realizacji projektu, czyli realizacją w dwa tysiące dwudziestym roku i dotacja wpłynie w przyszłym roku, tak jak będzie realizowane zadanie. sto dwadzieścia sześć tysięcy sto pięćdziesiąt sześć złotych jest to dotacja w ramach projektu Zielona Góra Kalwaria, zagospodarowanie terenu przy ZOPO i dokładnie taka sama sytuacja jak z pozycją wyżej, czyli dotacja wpłynie w przyszłym roku, wtedy kiedy będziemy realizować to zadanie. To tyle jeśli chodzi o dochody, wydatki. Dział zero dziesięć Rolnictwo i łowiectwo. Tutaj zwiększenie planu wydatków o kwotę dwadzieścia tysięcy złotych. Jest to dofinansowanie remontu budynku R O T Malinka, a z tego kwota dziesięć tysięcy to pochodzi z Mazowieckiego Instrumentu Aktywizacji Działkowców, tak, a dziesięć tysięcy to zgodnie z założeniami tego projektu wkład gminy. Dział pięćset Handel, zmniejszenie planu wydatków o kwotę sto tysięcy złotych i tak jak omawialiśmy przy W P F-ie, jest to rezygnacja z realizacji w roku bieżącym przedsięwzięcia, które polegać miało na budowie targowiska gminnego. Dział sześćset Transport i łączność, zmniejszenie planu wydatków łącznie o kwotę czterysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset czterdzieści siedem złotych. Z tego tak, czterysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset dwadzieścia siedem złotych jest to zmniejszenie planu wydatków na przedsięwzięciu polegającym na przebudowie drogi gminnej, czyli ulicy Szkolnej w Baniosze. Tak jak omawialiśmy przy W P F-ie, zmiana harmonogramu realizacji przedsięwzięcia w związku z przyznanym dofinansowaniem. dwa tysiące sto osiemdziesiąt złotych zwiększenie planu wydatków na przedsięwzięciu polegającym na budowie ścieżki rowerowej Góra Kalwaria Czersk, rozszerzenie zakresu rzeczowego przedsięwzięcia poprzez zabezpieczenie środków na zapewnienie dysponowania gruntem, również omawialiśmy przy W P F-ie. Dział osiemset jeden Oświata i wychowanie, zwiększenie planu wydatków łącznie o kwotę dziewięćset trzydzieści dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć złotych.
sześćset tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć złotych zwiększenie planu wydatków bieżących w szkołach podstawowych, sto dwa tysiące zwiększenie planu wydatków bieżących w oddziałach przedszkolnych w szkołach podstawowych, sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy zwiększenie planu wydatków bieżących w liceach, trzydzieści pięć tysięcy zwiększenie planu wydatków na stołówkach szkolnych i w dziale edukacyjna opieka wychowawcza zwiększenie o tysiąc złotych. I już Państwu mówię, co to jest, bo duże kwoty. Tak jak omawialiśmy przy poprzednich zmianach i sygnalizowałam Państwu, tak, że no zostały przyznane nauczycielom podwyżki, natomiast nie zostały pokryte w stu procentach subwencji. Mamy wyliczenie co do tego, ile po tym, co już dołożyliśmy, jeszcze, jeszcze nam brakuje. Była to kwota ponad milion dwieście złotych, która brakuje. Tutaj, jak Państwo zauważyliście, dokładamy ponad dziewięćset tysięcy, tak? Czyli jeszcze będziemy musieli poszukać ponad trzysta tysięcy, żeby zapewnić wypłatę. No tak, ale no wychodzi, że jedną czwartą. <laughs> Myśl, myślałam o jednej trzeciej, a tak zbliżamy się bliżej ku jednej czwartej. A jak ktoś ma dar płynnej i pięknej wymowy, no to ładnie mówi. <laughs> Także to już może zostawmy, ponieważ zostawmy może politykę tą ogólnokrajową, tą dla mnie jest to pozycja makroekonomiczna, a tutaj się skupmy na naszym małym środowisku. Także proszę Państwa, no do tematu zapewne wrócimy jeszcze w tym miesiącu, tak? Skąd, skąd pozostałe pieniądze na razie jeszcze nie wiem. Bo tak jak już Państwu sygnalizowałam, budżet jest bardzo zaawansowany, tak? I no w takiej sytuacji poszukanie tak dużej kwoty nie jest łatwą rzeczą. No i to tyle, jeśli chodzi o tą dziedzinę. Teraz dział dziewięćset, gospodarka komunalna i ochrona środowiska. Tutaj zmniejszenie planu wydatków łącznie o kwotę sześćset trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia sześć złotych. Z tego trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa złote zmniejszenie planu wydatków na projekcie Zielona Góra Kalwaria w zakresie nasadzenia drzew przy ulicy Księdza Sajny w Górze Kalwarii. I to tak jak już omawialiśmy z W P F, przy W P F-ie, zmieniamy harmonogram, żeby zachować te wszystkie okresy ochronne. I dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt cztery złote zmniejszenie planu wydatków na projekcie Zielona Góra Kalwaria, zagospodarowanie terenu przy ZOPO. Tą pozycję również omawialiśmy przy W P F-ie. Realizacja nastąpi w przyszłym roku w związku z przedłużającymi się uzgodnieniami z konserwatorem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo uprzejmie. Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania do informacji udzielonej przez Panią Skarbnik? Nie widzę. Zatem, Szanowni Państwo, nastąpi teraz odczytanie projektu uchwały. Uchwała Rady Miejskiej Góry Kalwarii z dnia dziesiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmian w uchwale budżetowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Na podstawie przywołanej podstawy prawnej, na wniosek burmistrza miasta i gminy Góra Kalwaria uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer cztery łamane przez dwadzieścia siedem łamane przez dwa tysiące osiemnaście Rady Miejskiej Góry Kalwarii z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy na dwa tysiące dziewiętnasty rok wprowadza się zmiany wskazane poniżej. Paragraf pierwszy otrzymuje brzmienie. Ustala się dochody budżetu na dwa tysiące dziewiętnasty rok w łącznej kwocie stu czterdziestu jeden milionów sześćdziesięciu tysięcy pięciuset siedemdziesięciu czterech złotych, w tym podpunkt pierwszy. Dochody bieżące sto trzydzieści trzy miliony osiemset pięćdziesiąt sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt osiem złotych. Podpunkt drugi. Dochody majątkowe siedem milionów dwieście trzy tysiące osiemset szesnaście złotych. Zmiany dochodów budżetowych przedstawione są w zestawieniu numer jeden do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim ustęp pierwszy otrzymuje brzmienie. Ustala się wydatki budżetu na dwa tysiące dziewiętnasty rok w łącznej kwocie stu czterdziestu dziewięciu milionów stu czterech tysięcy osiemset dziesięć złotych. Para-, paragraf drugi, ustęp drugi, punkty od jeden do cztery otrzymują brzmienie. Wydatki budżetu obejmują plan wydatków bieżących na łączną kwotę stu trzydziestu pięciu milionów stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy osiemset siedemdziesięciu trzech złotych, w tym podpunkt pierwszy. Wydatki bieżące jednostek budżetowych w kwocie łącznej dziewięćdziesięciu milionów czterystu pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset siedemnastu złotych, z czego podpunkt A. Wydatki na wynagrodzenia i składki od nich naliczane pięćdziesiąt milionów trzysta czterdzieści jeden tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy złote. Podpunkt B. Wydatki związane z realizacją zadań statutowych jednostek budżetowych czterdzieści milionów sto osiemnaście tysięcy trzydzieści cztery złote. Podpunkt drugi. Wydatki na dotacje na zadania bieżące dwanaście milionów trzysta czterdzieści osiem tysięcy sto piętnaście złotych. Podpunkt trzy. Wydatki na świadczenia na rzecz osób fizycznych trzydzieści milionów pięćdziesiąt pięć tysięcy sto dwadzieścia sześć złotych. Podpunkt cztery. Wydatki kwalifikowane na bieżące, wydatki kwalifikowane bieżące na programy finansowane z udziałem środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej oraz ze źródeł zagranicznych niepodlegające zwrotowi w łącznej kwocie miliona czterystu siedemdziesięciu jeden tysięcy dwustu piętnastu złotych zgodnie z zestawieniem numer trzy. Paragraf drugi ustęp trzeci otrzymuje brzmienie. Wydatki budżetu obejmują plan wydatków majątkowych na łączną kwotę trzynastu milionów dziewięćset dwudziestu ośmiu tysięcy dziewięciuset trzydziestu siedmiu złotych określonych w zestawieniu numer cztery. Zmiany wydatków budżetowych przedstawione są w zestawieniu numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf dwa. W zestawieniu numer trzy, które obejmuje wydatki na programy i projekty realizowane ze środków pochodzących z funduszy strukturalnych i Funduszu Spójności, otrzymuje brzmienie zgodnie z zestawieniem numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf trzy. Wprowadza się zmiany w zestawieniu numer cztery, które obejmuje zadania inwestycyjne i wydatki majątkowe w dwa tysiące dziewiętnastym roku zgodnie z zestawieniem numer cztery do niniejszej uchwały. Paragraf cztery. Wprowadza się zmiany w załączniku numer dwa, który obejmuje dotacje dla jednostek spoza sektora finansów publicznych w dwa tysiące dziewiętnastym roku zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf pięć. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Góra Kalwaria. Paragraf sześć. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Rozpoczynamy głosowanie. Szanowni Państwo, głosowanie zakończone.
Stwierdzam, iż za przyjęciem uchwały opowiedziało się dziewiętnastu radnych, przeciw przyjęciu uchwały nie opowiedział się żaden z radnych, również żaden z radnych nie wstrzymał się od głosu, jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. Wobec powyższego stwierdzam, iż uchwała została podjęta. Szanowni Państwo, tym samym przechodzimy do punktu piątego. Zamykam dziewiętnastą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej. Dziękuję bardzo za obecność na dzisiejszych obradach.